Siemano wszystkim, dzisiaj filmik o zmianie dźwięku odblokowania w naszym iPhone'ie, o zmianie dźwięku odblokowania, zmiana powiadomienia e-mail, co tam jeszcze, a poczty głosowej, jak mamy wiadomość jaką zostawioną. Więc teraz, żebyście uwierzyli, że mam zmieniony dźwięk, mam nadzieję, że będzie dobrze słychać. Jak odblokowywuję, jest taki, a jak zablokowywuję, jest, no ten kiepsko słychać, no teraz już wcale, a na odblokowania jest taki. Więc tak, żeby to nam zadziałało, potrzebny jest nam mikrofon i iTunes. Więc weźmy sobie programy, akcesoria i weźmy sobie dyktafon, który mamy w naszym Windowsie. Jeszcze tam pokażę, jak powinny się nazywać te pliki. Nie, tak to nie, to zrobimy listę, a później z nią zrobię. Czyli mamy tutaj na wysłanego maila, na otrzymanego maila, na otrzymaną wiadomość, na wysłaną wiadomość. Aha, ten receive message to tu jest błąd. To nie. To tu mamy SMS received, czyli na otrzymanego, na pocztę głosową, na zablokowanie iPhone i na odblokowany. Więc teraz tak. Zanim zaczniemy coś robić, to od razu wejdźmy sobie do iTunes. Kliknijmy sobie na edycję, preferencje i mamy napis ustawienia importu. Naciśnijmy na to i zmieńmy kod, kliknijmy na import, importuj używając i naciśnijmy tutaj i ustawmy na AIFF i klikamy OK. Po zatwierdzeniu tego klikamy OK. I teraz możemy nagrać jak coś z naszego dyktafonu, czyli na przykład nagram słowo odblokuj, więc zaczynamy. Odblokuj. Robimy stop i teraz zapisujemy. Piszemy sobie na pulpicie. Wtedy też żem coś zapisał, tylko jeszcze nie wiem co.
Robimy zapisz. Teraz mamy to na pulpicie. Chyba. Tak mamy. Mamy na pulpicie, czyli włączamy z powrotem nasz iTunes i nasze odblokuj przeciągamy do lewej strony, do biblioteki. Od razu nam wyskoczy komunikat, czy nasz plik WMA przerobić na AIFF, czyli robimy przekształć. Jak słyszeliście, to był dźwięk już zrobienia. Teraz jest nasze odblokuj. Kliknę na ostatnio dodane, będzie szybciej. Mam tutaj odblokuj. Pokaż w eksploratorze Windows, żeby to znaleźć. I teraz, ale mi strasznie komputer zwolnił. I teraz mamy plik odblokuj AIFF, a musimy mieć nazwę unlock i rozszerzenie zmieniamy na CAF. Wyskoczy nam komunikat, czy tak, czy chcemy to zmienić. Robimy tak. Sprawdzę, czy dobrze napisałem nazwę. Tak, unlock.caf. I teraz robimy sobie, mogę od tego na początku zacząć. Robimy sobie folder o nazwie dźwięk. Po tym jak go mamy, wchodzimy do niego. Robimy folder UI Sounds. Pierwsze trzy litery są duże. U, I, S, O, U, N, D, S. Wchodzimy do niego i tu kopiujemy nasze dźwięki. Jak widzicie, ja już tu mam zrobione, ale to nic nie szkodzi. Już zaraz tam skopiujemy ostatnio zrobiony. Czyli to u nas unlock.caf. Zastąpię go. Został nam zastąpiony. I wrzućmy teraz to do naszego winterboard. Czyli wchodzę teraz za pomocą iPhone Boxa.
Zaznaczam nasz folder dźwięki i przenoszę go do folderu Themes. Gdzie nam się skopiuje wszystko. Wchodzę do naszego winterboard. Widzicie, mam... A, gdzie to jest? Tutaj jest. Widzicie, mam nowy folder o nazwie dźwięk. Włączam go, wychodzę i zaraz powinniśmy mieć nowy. I teraz zobaczmy, czy jak odblokuję naszego iPhone'a, będzie inny dźwięk. Odblokuj. Mam nadzieję, że było dobrze słychać. I tak samo się robi dla pozostałych rzeczy. Czyli nazwy będziecie mieli podane w opisie filmu, jak co ma się nazywać i co dlaczego jest. I używając paru drobnych rzeczy, zwłaszcza iTunesa, który nam się przydaje, łatwo można robić własne dźwięki. SMS mogą być chyba do 30 sekund, nie pamiętam, ale mam osobny filmik, jak się robi dzwonki SMS i na dźwięk połączeń też i gdzie się dodaje. Dorzucę do opisu te dwa linki, żeby jak będzie ktoś chciał zrobić dłuższe. Więc to było na tyle. Więc na razie trzymajcie się.